No, witajcie, moi roztōmili. Powiym wōm tak. Dzisiej chciołbych porozprawiać na tymat tego, co sie dzieje w Rzeczpospolitej Polskij, a niykerzy nazywajōm, że Polska idzie na bankrot. No, znōm poru takich, co gŏdajōm: „A, niych zbankroci, możno bydzie lepij, jak jij niy bydzie”. Niy, jŏ co prŏwda niy je Polŏk, ale niy chciołbych, żeby Polska Rzeczpospolita zbankrutowała. Bo jak Rzeczpospolita zbankroci, to te wydane przez niã banknoty stracōm swoja wartość i niy bydōm sie nadŏwały do niczego. No chyba że bydzie jakiś tam mioł wartość kolekcjōnerskõ i jakiś kolekcjōner w nastympnych latach bydzie chcioł kupić, to możno to trocha wiyncyj niż, niż na makulaturze. Te pijōndze take, take, przerobiōne na coś takigo, mogōm mieć jako tako wartość. Bo bydzie wiyncyj wert tyn jedyn grosik, bo ôn je z mesingu, jak tyn tauzyn z papiōru. Taki sōm tauzyn na dzisiej je tyż wydŏwany przez Bank Rzeczpospolitej Polskiej, Narodowy Bank Polski. Taki tysiōnc złotych. To je tysiōnc złotych, e, znaczy tela kosztuje, bo to je gold. Pijōndze, kere trzimiymy w bankach i mōmy tam take plastikowe, mogōm sie stracić, bo jak państwo pōdzie na bankrot, to może sie ôkŏzać, że w banku niy ma nic, abo prawie nic, a nojwyżyj połowa możymy dostać, abo wcale nic niy dostać. Teroz jeszcze jedna. Te pijōndze w banku na takŏ karta majōm jeszcze jedyn feler.
Jak niy ma sztrōmu, to tōm kartōm niy zapłacicie ani niy wyciōngniecie z bankomatu. Bo bankomat musi mieć sztrōm, w sklepie muszōm mieć sztrōm, żeby tym zapłacić, bo muszōm mieć terminal, terminal je na sztrōm. No co prŏwda, jak niy bydzie sztrōmu, to ani niy pōdzie kupić, bo take sōm przepisy ô kasach fiskalnych, że musi być kasa fiskalnŏ. Ale z tym sie idzie zawdy powiedzieć tak, stan wyższej konieczności, mōm pijōndze, płaca, kosztuje seta, płaca, dostŏwōm, niy? Tego. Także te pijōndze sōm nojmynij pewne w banku. No w banku może sie to cołkym stracić. Abo może niy być sztrōmu i niy iść wypłacić. Nojpewniejszy geld to je taki z goldu, z zilbru, ba, nawet z mesingu. Widzicie, jŏ tu sie wziōn klocek magnesy, tak ôto sie przywiōz ze naszyj stolicy byłej. I tyn pijōndz je mynij wert jak tyn myńszy, bo tego myńszego, jak widzicie, magnes niy chytŏ. Bo tyn, te piyńciogroszōwki, kere sōm mniyj wiyncyj tyle tak sroge jak tysiōnc złotych w złocie, sōm zrobiōne z żelaza, a ino pomalowane na złoto. Także trzeba sie troszeczkã na tym znać, jak już kupować geld w złocie, no to żeby mieć go w takij, w takij formie certyfikowany, że żŏdyn tyż, widzicie, go tam magnes niy chytŏ, tylko że to jeszcze trzeba dać inksze rzeczy. Pojymność, przeliczyniŏ na wŏga, no i jeszcze trzeba brać to ôd dobrego, ze sprawdzōnego źrōdła, bo sōm take magole, co tam wolfram umiōm pozłocić i sprzedować jako złoto, ale to sie czyńścij dzieje we sztabkach, niy w takich małych mincach, ino we wiynkszych sztabkach. Sōm, sōm tyż wiynksze take pijōndze, kere idzie, idzie kupić i wiynkszŏ kwota idzie sie schować. Tylko je jedyn feler takigo pijōndza. Taki pijōndz wōm mogōm przijść i złodzieje ukraść. Po prostu jak mŏcie w dōma take już take tyn, to musicie mieć tak schowane, żeby złodziej tego wōm niy umioł porwać, niy umioł znaleźć. No a jakby wōm sie tak zeszło, to żeby wasze bajta abo wnuki wiedziały, kaj to je, coby przinajmnij to erbli, a niy żeby to erbnōł ftoś, fto bydzie tam robiōł Aufräumung waszego miyszkania. Także pamiyntejcie, dŏwejcie pozōr na to, co sie dzieje. A dzieje sie źle w państwie polskim, niy duńskim, a polskim, bo może sie tak stać, że stracymy kupa kasy i my na tym nojwiyncyj stracymy, my jako ludzie, bo te wielke to już tam pokupowali se hektary, pokupowali se złoto, wywieźli te złoto za granica, schowali w roztōmajtych takich pewnych bankach, niy? Kaj tam niy ma tak jak w, w Grecji, że połowa piyniyndzy zebrali, bo Grecja poszła na bankrut. A teraz trzeba pamiyntać, że Grecji to jeszcze wszyscy pōmōgli w Europie, bo Grecja miała euro, a my mōmy złotki. A złotkōw to żŏdyn niy musi ra-, e, ratować, bo to Bank Centralny Niymiec niy bydzie bankrociōł, ino Bank Centralny Polski zbankroci, pozamiatajōm, posprzątajōm. No a my bydymy musieli ze ta miska ryżu zapieprzać. No toż takim pesymistycznym akcyntym wōm powiym, ôstōńcie z Bogiem, z Pōnbōczkiym, czy jak tam wolicie, Glück auf, czy jakoś tak inakszyj. A jŏ wōm życzã, żeby wōm sie powiodziło jak nojlepij i to lepij niż mie, tak jak w tyj pieśniczce.
Ślōnzoki razem, razem Ślōnzoki. My nie są Niemcy, nie są Poloki.
No ja to przede wszystkim gŏdōm do Ślōnzokōw,
My są Ślązoki, my są Ślązoki.
żeby se dŏwali pozór i niy myśleli, że bydzie dobrze, jak sie Polska zynknie.
Hanysy z Wierchniego Śląska, Hanysy z Wierchniego Śląska.
Nie bydzie dobrze. Przinajmnij niy do nos, bidokōw.
Ślązoki do książek, Ślązoki do szkół. Hanys to nie jest roboczy wół. Hanys nie słepie, Hanys nie chepie, Hanys nie żere, Hanys nie bierze. Ja się nie wadza, ja się nie boja, nikomu nie gadza, ja wszystko tym szwarnym i tym.
Ja, reszta se posłuchajcie w necie. I to by było na tyle na dzisiaj. Do juzaś.